Zasubskrybuj mój kanał już teraz. Dobijmy razem pierwszy 1000 na moim kanale. Cześć, witam na kanale Thyber. W dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać misję Cenne Więzy. Tutaj ta misja znajduje się praktycznie w obozie Kryjówka Świątyni Chufu, czy Chufu, nie wiem jak to się czyta. I ten gość tutaj, który nam daje tę misję, jest związany. Leży sobie w klatce. Otwórz zamek w drzwiach. Dobra, otworzymy.
Could you carry me?
Pogadajmy z nim.
I will fall on my own. Help me. The gods are smiling. You are a true hero.
Dobra.
Quiet. Head down.
Wyniesiemy go stąd.
Hey, wait!
Nie tu.
Die, die!
Dobra, zdjęliśmy go z konia chociaż. Przytrzymajmy tą misję.
Freedom!
You recover quick.
Now, how about we loot some tombs?
Uuu, fajnie.
Have I helped another criminal of Egypt?
Oh, that is right. You are a Medjay. No, not a criminal. I'm an opportunist.
I know your kind. What did you dig up this time? It sure caught the eyes of those bandits.
A ring of unparalleled riches. As you can see, everyone wants it. Those bandits dragged me around trying to find it. Me? I just want what it is worth. You think I enjoy being a scavenger?
Yes.
Come, follow me to my palace. My safety is your duty, is it not? You saw how dangerous it is out here.
I suppose.
Yes, my very own Medjay. What a treat. I thought you were all buried beneath the sands of time.
Not all.
You should join us. We could use a strong warrior like yourself.
To get you out of all the trouble you get yourself into.
Yes, it is hard out here for us, you know. Bandits are always up our asses.
Then you should trade this ring and be done with it.
I know, but Giza has so much wonder and mystery. You just have to look hard enough. And the rewards, oh, the rewards!
Dobra, zobaczmy, dokąd on mnie prowadzi.
Aha! That is my palace! Up ahead!
Pałac?
Some palace.
No faktycznie robi wrażenie.
Mycenae. Ah, why didn't you come searching for me? I was locked in a cell for days. Next, where's the ring?
Okay, calm down. Rashidi has it. Who is this?
This is my brother, gonna help us find the ring.
Are you serious?
Okay, yeah, why not? I've got time.
Ha! Luck is always on your side, isn't it, Oba?
If it was, I'd have my ring.
Our ring. Yes, yes.
That ring is worth millions of drachmas. Cleopatra would lay you if you gave it to her.
We should check for our other brothers. They have the ring.
O kurde.
There are bandits all around here. I'll start there.
Rashidi went south. Likely ran into those bandits camped by the Sphinx. The fool.
Rashidi is in danger. I have to get him out of that bandit camp.
Czyli to jest obóz, w którym już nie raz byłem. Znaczy nie raz. No raz byłem, na nagrywkach byłem tylko raz. Ale wiadomo, musimy się tam jakoś dostać. Tu jest Sfinks. Sfinksie praktycznie wzięliśmy. Dobra, no to się przeniesiemy tutaj. Bo na to się nie mogę niestety przenieść, nie? Więc jeszcze raz będę robił chyba tą lokację w takim bądź razie.
If I'm to find the hyena, I must first speak to Mered. Apollodorus contact. He is a merchant somewhere in this marketplace.
Dobra, to jedziemy tam na tamte tereny.
Whoa. Whoa.
Tam też chyba byłem, nie?
Kapitana to już nie mają żadnego, bo go zabiłem wcześniej.
This way, brother!
Kurczę, myślałem, że to jest wejście. Się pomyliłem. Mam nadzieję, że się tamten odwróci w końcu.
What did I do to deserve this? Is someone there? Hello? Get me out of here! They will be back any moment.
Dobra. Cholera. Fuck. Dobra.
Come out here if you've got any balls.
Jakoś go wyniesiemy, żeby z nimi nie walczyć.
Hey, wait!
Pójdzie sobie czy nie? Dobra. Wynieśliśmy go jakoś, teraz możemy z nim zagadać.
This ring you have found is certainly sought after.
You know about the ring.
Oba and Nebti said you might be in trouble. I think you would all be better off giving up this life, hmm?
We could, if we had the ring.
Wait. You mean you don't have it?
Turo punched me straight in the face and took off to the Hemon tombs to trade it.
Who is Turo?
A brother?
Ah, of course. I will go make sure he is all right. Go back to your brothers. You'll be safer with them.
Hardly.
I wonder what tale Turo will tell me.
A Turo na jakiej odległości jest? Zaraz zobaczymy na mapie. A Turo jest tam. No to co robimy? Lecimy na Gizę. Znaczy na Gizę, co ja gadam. Lecimy na tym. Na piramidę. W Gizie to jesteśmy już. Tam się musimy udać. To zjedziemy sobie. Zjeżdżaj, chłopie. Z piramidy. Fajnie to wygląda.
Turo zmierzał w stronę grobowca Hemona. Więc tutaj mniej więcej go powinniśmy znaleźć. Jest. Są jakieś zwierzaki z tego, co tu widzimy. Skarb jakiś widzę. O, dwa skarby, super. Im więcej, tym lepiej. Nie wiem, co to są za takie złote wejścia. Może coś tam jest wartościowego. Znaczy złote wejścia. Nie złote wejścia, tylko złote znaki zapytania. Albo jakieś misje. Trochę wody jest.
Ugh. Looks like the bandits caught up, but crossed some hyenas. Is Turo among the dead?
Czyli się razem z hienami wyrżnęli z tego, co widzę. Tu jest Turo. I są i skarby. Dobra, to ja pierw zaspokoję swoją chciwość. Jeden skarb. Teraz będzie chyba zaraz drugi skarb. Biała skrzynia, to może być coś fajnego. Tarcza, mamy fajną tarczę nową.
Ah, what's this? Ah, his hand was eaten. A hyena must have swallowed the ring too. Ah, this is absurd.
No to musimy teraz przeszukać chyba hieny jakieś. 600 metrów? Czy tam będziemy teraz jechać? Dobra, to pojedziemy wielbłądem. Widzicie, tutaj jest taki zielony wielbłąd, zwany Bazar Nomadów. Tutaj czasami się pojawia taki kupiec, u którego można robić questa i także kupować skrzynki za 3000 tutaj tej drachm, czy co to jest? Lub kamienie właśnie potrzebne do ulepszania, więc troszeczkę sobie ulepszyłem. Wydałem trochę tutaj, wiadomo, tych drachm, ulepszyłem sobie parę rzeczy oraz otworzyłem jedną skrzynkę i znaczy jedną skrzynkę, trzy skrzynki otworzyłem. W jednej skrzynce trafiłem na perłę Duru Jakin, miecz zakrzywiony, zdrowie przy trafieniu dostaję z niego oraz oczy Horusa, dwa te nożyki, także zdrowie przy zabiciu otrzymuję i także zdobyłem wieczne czuwanie, wierzchowiec legendarny. Wielbłądzica tak wierna swemu panu, że wróciła z zaświatów, by kontynuować swą służbę. Zobaczcie, jak wygląda w ogóle. Jest to szkielet w bandażach, ma tu troszeczkę jeszcze ciała. Czyli nie uległ całkowitemu rozkładowi, ale ogólnie z łeb i bandaże fajnie to wygląda.
Whoa.
I ona by się świetnie komponowała właśnie z tutaj jakiś sklepik. Z jedną skórką właśnie zmieni wygląd swojej postaci. Więcej informacji. Zobaczmy, jak on wygląda. Mumia, odzienie. Znakomity wybór na okoliczności twojego wskrzeszenia. No, fajnie wygląda. Jest tu wiele innych jeszcze strojów, które można nosić. Tylko że głównie noszę ogólnie strój ten początkowy, jaki miałem. Po prostu jak co zdobywam, to ulepsza się tylko ten wygląd, tak? Już na ramieniu, znaczy te karwasze złote są, pas złoty, klata złota, ale wszystko jest w odzieniu Bajeka.
Odzienie Bajeka, pomimo że wcześniej zdobyłem także kostium Sechmeta, jednak go nie noszę. Mam jeszcze tam zbroja Centuriona i odzienie Horusa. Może jak będę ogrywał te dodatki, te dwa DLC, to będę już go nosił, jak będę miał w sumie wymaksowaną postać. Zobaczymy. Hiena, która odgryzła pierścień. Dobra, ale jakoś śladów nie widzę, więc czemu to jest pokazane w tę stronę? Pytanie, co tam jest? Jest hiena i ona gdzieś biegnie. Ją zlikwidujemy na szybko. Jedno ten cięcie ładne. I mamy hienę. A i tak muszę zeskoczyć, by ją dobić.
Ah, at last. The ring Oba, Nebti, and Rashidi were looking for. Time to put an end to this. Whoa.
I gdzie ja się muszę teraz udać? Cenne więzy, czyli do sfingsa. Wystarczy, żebym od Sfinksa pobiegł. Ale tutaj mamy jeszcze dwa punkty, które chętnie bym zobaczył, jakie to są. A to kiedy indziej. Jeszcze będę w tej okolicy, prawda? Jakie mam wrażenie. Teraz się przenieśmy tak tutaj, żeby mieć blisko dość. Chyba najbliżej będzie z Wielkiego Sfinksa. Co mnie cieszy, od razu mam jakieś konie tutaj pod ręką. Więc nie muszę praktycznie swoim jechać.
Whoa. I have bad news.
You lost the ring?
You lost the ring?
You lost the ring?
Turo is dead.
Oh, tragic. And the ring?
Jacy bracia.
Quite unfortunate. And what of the ring?
Did you find it?
I found it. Did you not hear me? About Turo.
This mess is their fault. Give it to me. My Medjay, come on.
These men are ungrateful. It belongs to me.
It is mine! I am the one who does all the work! Give it to me!
Hand it over.
No i komu mam oddać ten pierścień?
It is mine.
Dobra, oddamy go temu łysemu.
I should be on my way now, brothers. Are you not sad? Your friends have died.
In Giza, a friend dies every day.
Co oni robią? Biją się o pierścień?
Where is it?
Neck, the ring!
Damn those two. I have to find the ring before they do.
Keep looking, eh? I'm sure it will pop up somewhere.
Ah, I will never give up.
Przez chwilę myślałem, że to pierścień leży.
I am keeping far away from the others. And when I find that ring, I will go even farther.
Oh, you better hurry. They might find it before you do.
No, I will not let that happen. It is mine.
No tacy przyjaciele, kurczę, jeszcze się nie przejęli w ogóle losem brata jednego z nich.
The ring is but I think it is somewhere close by.
I think the others found it.
They have not. Have they? Have they? Ah, you are playing tricks on me!
Po co on go wyrzucał? Dobra, tam jest zwój. Będziemy mogli się spokojnie jeszcze po niego udać tak na szybko. Weźmiemy zwój i zobaczymy jeszcze, co mamy do zrobienia.
No deal.
Dobra. W wizie ku niebu pną się trzy piramidy ze szczytu mniejszej. Widać całkiem sporo, nawet dwie skały w kształcie grzybów. Spoczywam na tym mniejszym. Że co? Czyli skarb jest gdzieś schowany na jakiejś skale w kształcie grzybu? I dwie piramidy. Jedna duża, druga mała. Dobra, tylko która jest ta mniejsza z piramida? Powiedzmy, że ta. I są jakieś grzyby. Znaczy grzyby, tak to nazwijmy, tak? Nie wiem, czy to nie o to chodziło. I jest także ta malutka piramida. To też mogło chodzić o nią, że z niej widać. Tak, z tej najmniejszej widać. Dwa grzyby i jest na tym mniejszym. Tutaj jest jeden i tutaj jest drugi, faktycznie. To możemy jeszcze tam podlecieć.
Żeby zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj też można ocenić, że to mogą też być grzyby. W zależności skąd. Ale tutaj nic nie ma. Nie, no nie ma nic. Coś chyba źle załapałem w tą informację. W Gizie ku niebu pną się trzy piramidy. Ze szczytu mniejszej widać całkiem sporo. Nawet dwie skały w kształcie grzybów. Spoczywam na tym mniejszym. No więc będziemy eksplorować w sumie dalej później. Może coś znajdziemy. Nie wiem, czy pokażę to na filmiku, jak nie, to może kiedy indziej. Ale w każdym bądź razie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Do zobaczenia, cześć!